Raz, raz. Raz, raz. O. Trzymając się, pan Marek Jurek, trzymając się tej metafory pana Janusza Onyszkiewicza, jedni grają w piłkę nożną, inni w rugby. Rozumiem, że zgodzimy się, że tam są rugbiści. To czy ta drużyna rugby rośnie w siłę teraz, czy jest raczej drużyną słabnącą, z którą po prostu my nie umiemy sobie poradzić, jak pan to widzi?
Ja myślę, że przede wszystkim są ważne dwie rzeczy, że Rosja jako kraj w swojej polityce wewnętrznej dzisiaj, a w każdym razie w ciągu najbliższej dekady będzie państwem na rozdrożu. Jakie może się z tego wyłonić państwo, my jeszcze nie wiemy. Między innymi dlatego, że my znamy dwie Rosje. Tą Rosję, która istniała w czasach tych literalnie imperialnych i Rosję, która istniała w czasach sowieckich. Pamiętajmy, że rewolucja bolszewicka przyszła w momencie, kiedy w Rosji musiała dokonać się zmiana. Ona przerwała zmianę, która się musiała dokonać, jak ona by wyglądała, tego do końca nie wiemy. Wiemy jedno, że uruchomienie mechanizmów, nawet ograniczonych mechanizmów parlamentarnych po rewolucji piątego roku, ograniczonych praw obywatelskich, musiało doprowadzić również do zmian w polityce zewnętrznej Rosji, zresztą prowadziła. Ale mówię, rewolucja bolszewicka to przerwała. Co się dzisiaj w Rosji dzieje? Dzisiaj tak naprawdę mamy do czynienia z pierwszymi rezultatami działania rynku. Rynek jak zawsze produkuje klasę średnią, klasę ludzi zamożnych, mającą aspiracje wpływu społecznego i niezależności od państwa. I z całą pewnością w ciągu najbliższej dekady będziemy obserwowali konflikt między z jednej strony tą polityką, którą widzieliśmy do tej pory, to znaczy utrzymywania wpływu, znaczy pozycji gospodarczej Rosji w oparciu o wielkie koncerny energetyczne, gospodarki sterowanej przez państwo, utrzymywania wpływu dawnych służb i z próbami reakcji na to, prawdopodobnie z próbami reakcji, które władza będzie próbowała opanować. W każdym razie polityka wewnętrzna Rosji będzie się zmieniać, no i musimy obserwować, na ile to będzie zmieniać politykę zewnętrzną. Przy czym pewne rzeczy są pewne, że w niej będzie istniała ciągłość. Ponieważ co będzie tym stałym motywem polityki rosyjskiej wobec Europy? W moim przekonaniu to otwarcie na Unię Europejską, o którym mówił pan Janusz Onyszkiewicz, nie jest motywem nowym. Tak naprawdę polityka sowiecka, potem rosyjska była i będzie niezmiennie polityką zbudowania dobrych stosunków z Francją, z Niemcami, realizowania takiej geopolityki kontynentalnej, wobec której przede wszystkim Polska musi się określić. Tak naprawdę my się stajemy krajem w takim korytarzu geopolitycznym między zachodnimi państwami Unii a Rosją.
Niektórzy uważają, że do tego się należy dostosować i taka jest generalnie polityka obecnego rządu. Natomiast jeżeli my chcemy zachować zdolność samodzielnego działania, to musimy szukać dróg zachowania podmiotowości w tej sytuacji. I to jest przede wszystkim współpraca środkowoeuropejska, bo pamiętajmy, w przewidywalnym czasie polityka Rosji w tym kierunku będzie stała, polityka Francji i Niemiec może zmieniać się w niewielkim stopniu. Polityka amerykańska jest zmienna. Natomiast to, co jest dla nas czynnikiem stałym, to jest Europa Środkowa. I Polska musi bardzo aktywnie zacieśniać związki z Europą Środkową, rozumianą szeroko. Rozumianą szeroko, to znaczy ograniczoną nie tylko do obszaru Europy Środkowo-Wschodniej, do obszaru dawnej Rzeczypospolitej, ale z całą Europą Środkową, to znaczy z tą większością państw Unii Europejskiej, które znalazły się w niej po rozpadzie Związku Sowieckiego, a ściśle biorąc z tymi, które będą chciały w takiej współpracy brać udział, bo ona może przybierać bardzo różne formy. Od współpracy, nie wiem, od ochrony ekologicznej jakości Morza Bałtyckiego z państwami skandynawskimi, przez budowę infrastruktury czy niezależność energetyczną wszystkich tych państw, bo one wszystkie są uzależnione od Rosji, mniej czy bardziej, czy po prostu niezależność polityczną państw bałtyckich. I Polska jako państwo nie powinna przeoczyć żadnego momentu okazji do takiej współpracy. Każda odmowa współpracy, obojętnie czy będzie chodzić o politykę gospodarczą, o solidarność gospodarczą, o solidarność kulturalną czy polityczną w tym regionie z naszej strony jest błędem. I dlatego wielkim błędem jest to, że ani rząd, a opozycja chyba bardzo zdawkowo, tak naprawdę nie reagowały na propozycję przedyskutowania spraw środkowoeuropejskich przez Węgry, kiedy na Węgrzech przyszedł nowy rząd, który bardzo szybko, wskutek szczęśliwego zrządzenia losu, objął prezydencję w Unii Europejskiej. Polska takich momentów nie może przeoczyć. Oczywiście polityka wobec Rosji.
Ja mam prośbę, żebyśmy jeszcze o tym, jaką politykę wobec Rosji będziemy prowadzić, odłożyli sobie na drugą turę, bo jeszcze chciałem, żebyśmy w tej turze opisali, w jakim stanie jest Rosja.
No jasne, natomiast mówię, myślę, że mówię, Rosja, polityka Rosji, to w Rosji będzie dojrzewał konflikt, więc będzie chciała również zmienić swoją politykę, znaczy będzie chciała, żeby ta polityka nie była tak jednostronnie zależna od tych wielkich koncernów energetycznych. To na pewno. Natomiast są momenty stałe. Rosja będzie głosić, prowadzić tak zwaną wielobiegunowość, czyli tak naprawdę kwestionować pozycję Stanów Zjednoczonych w świecie, na co w tej chwili zresztą Amerykanie się zgadzają. I Rosja będzie dążyła do zbudowania swoich wpływów w Europie przez rozluźnienie związków atlantyckich i przez dążenie do maksymalnego gospodarczego, przede wszystkim energetycznego zbliżenia z Francją i z Niemcami. Jeżeli Polska w tych warunkach ma sojuszników dla swojej podmiotowości, to oczywiście wymaga to bardzo zróżnicowanej gry i wykorzystywania koniunktur.
W polityce atlantyckiej, w polityce na forum Unii Europejskiej, ale przede wszystkim to wymaga stałego zacieśniania solidarności środkowoeuropejskiej, co składa się tak naprawdę z procesu szeregu takich działań ad hoc, wykorzystywania koniunktur, właśnie takich jak ta ostatnia węgierska, czy choćby jak konieczność różnego rodzaju, czy to w polityce kulturalnej, czy to w polityce energetycznej, wspólnych reakcji z państwami bałtyckimi. Inna rzecz to jest kwestia umiejętności wypracowania języka do rozmowy z tą Rosją, którego my tak naprawdę nie mamy. Dlatego, że w naszej polityce niestety wielokrotnie odbijaliśmy się od dwóch skrajności. Z jednej strony właściwych reakcji na politykę rosyjską, potem polityki ustępstw, zamiast po prostu dążyć do zuniwersalizowania naszych interesów wobec Rosji, szukania państw, które na Rosję patrzą podobnie i budowania szerokich zadaniowych frontów z każdej z tych spraw, a jednocześnie mówienie Rosjanom z całym spokojem, że tam, gdzie możemy mieć wspólne stanowisko w sprawach międzynarodowych, to możemy. Na ogół to jest kwestia spraw peryferyjnych, dla nas stanowiących drugorzędne czy trzeciorzędne interesy, na przykład na Bałkanach, ale mówię, nie było żadnego powodu, żeby, że tak powiem, nie chwycić Rosjan za słowo, nie dać im pretekstu w postaci separacji Kosowa do ich potem polityki imperialnej, powiedzieć tak, no w tej sprawie akurat się zgadzamy, Polska nadal pozostaje na gruncie celów, dla których interweniowaliśmy w Jugosławii, to znaczy na gruncie serbskiej suwerenności nad autonomicznym Kosowem. To jest charakterystyczne, że w tej na przykład sprawie najpierw szliśmy drogą poprawności politycznej, a potem tak naprawdę no, jeden z ośrodków władzy zbudził się po tym, jak nastąpiło nieszczęście, ale to już było za późno.
Dziękuję bardzo. Pan Dariusz Rosati, jak z pańskiego